Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność poopowiadać o tym, czym jest filozofia i jaką funkcję może ona pełnić w życiu ludzkim. Otóż samo słowo pochodzi z języka greckiego, od słowa philein, umiłowanie, oraz od sofi, czyli mądrość. Zatem filozofia jest to umiłowanie mądrości. Ale jest to definicja etymologiczna. Wskazuje ona nam, kto i kiedy to pojęcie wprowadził do kultury ludzkiej i jaką nadał treść temu pojęciu. Dzisiaj zaś trzeba byłoby nam powiedzieć, że filozofia jest to istotowa wiedza o świecie, o jego poznawaniu i o miejscu i roli człowieka w tym świecie. Z tego by wynikało, że filozofia składa się z trzech części. Po pierwsze z ontologii, z języka greckiego on, byt, logos, nauka, nauka o bycie, z gnozeologii, gnosis, zmysły, logos, nauka o zmysłach, czyli o poznawaniu przez człowieka świata. I trzecia część o człowieku, antropologia, antropos, czyli nauka nauki o człowieku, wskazująca czym, kim człowiek jest na tej kuli ziemskiej, co robi i jak organizuje swoje życie. Oczywiście filozofuje człowiek. Zadajmy zatem sobie drugie pytanie. Kim jest ów człowiek? Na to pytanie odpowiadamy po pierwsze, że jest to konkretna jednostka ludzka. Oto widzimy pana Kowalskiego idącego ulicą. Czyli tę konkretną jednostkę możemy opisać, jak wygląda, co robi, jak się czuje w tym świecie, jakie ma myśli i jeżeli cośkolwiek nam opowie. Ale zawsze mamy tutaj do czynienia z konkretną tą oto jednostką ludzką. Ale jest i drugie pojęcie człowieka. Pojęcie, które nam mówi o człowieku jako istocie gatunkowej. Wtedy mówimy, że jest to zorganizowana całość psychofizyczna i społeczno-kulturowa, na którą składa się różnorodność hierarchicznie ułożonych abstrakcji opisujących treść procesów biologicznych, społecznych, psychologicznych, określających również jego psychofizyczne reakcje kształtowane przez gatunek ludzki.
Całą historię człowieka z tego punktu widzenia przedstawia nam filogeneza, czyli rozwój gatunkowy człowieka. Od początku, od tego momentu, kiedy to mogliśmy powiedzieć, czy możemy powiedzieć, czy współczesna nauka się mówi ecce homo, oto człowiek, czyli że ten <clears throat> konkretny nasz pra, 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 jakiś tam przodek został określony, że oto człowiek, ecce homo, że ten oto konkretny przykład jest człowiekiem. Tutaj w opisie gatunkowym odnajdujemy szereg różnych treści, do których za chwilę wrócę. I trzecie rozumienie człowieka, jakie tutaj, o którym trzeba nam by tutaj sobie powiedzieć, to jest człowiek jako istota duchowa, czyli człowiek, który posiada atrybuty ducha, czyli to, co jest niematerialne, co charakteryzuje go jako człowieka. Jakie to atrybuty duchowości odnajdujemy? No pierwsze to duchowość spontaniczno-kreacyjna. Drugie, duchowość intuicyjno-refleksyjna. Trzeci atrybut to doświadczenie wspólnotowości. Czwarty, doświadczenie jednostkowości. I po piąte to wolność i odpowiedzialność. I szósty atrybut, dobro tu i teraz, zjednoczone z dobrem transcendentnym. Te sześć atrybutów tworzy taką całość, która w każdej jednostce w różny sposób się prezentuje. Jak więcej jest dla przykładu kreacyjności w duchowości tego czy innego indywiduum, wtedy mówimy, że jest to człowiek kreacyjny, spontaniczny, jeżeli jest więcej spontaniczności. Lub o innym znowu powiemy, że ten posiada znaczące doświadczenie wspólnotowości i wtedy, czyli że ma takie czy inne tam już przebył jakiś tam czas swojego życia i nabrał takie czy inne doświadczenie. W dalszych rozważaniach będę omawiał filozofię, ale z punktu widzenia antropologicznego. Punktem wyjścia w moich rozważań jest człowiek. I oczywiście tym punktem wyjścia jest człowiek i jego duchowość.
Ale zanim przejdę do tego, to jeszcze na drugi moment trzeba zwrócić uwagę, mianowicie na to, że filozofia jest nauką abstrakcyjną. Co to takiego abstrakcja? Abstrahere to pojęcie z łaciny znowu wzięte, oznacza pomijanie, opuszczanie jakichś tam fragmentów, jakiejś tam rzeczywistości, a koncentrowanie się na innych. To oczywiście w nauce, w naukach innych szczegółowych jest to dość powszechnie stosowane, mianowicie, że zatrzymujemy swoją uwagę na tym, co żeśmy wyabstrahowali z rzeczywistości. I oczywiście filozofia jest tą nauką abstrakcyjną, która sobą prezentuje najwyższy poziom abstrakcji. Bo jeżeli na przykład pomijamy mój ubiór, to jest dość na niskim poziomie abstrakcji, dlatego że ubranie jako takie wiele nie znaczy. Może oczywiście znaczyć, jeżeli gdzieś tam pójdziemy na to czy inne spotkanie towarzyskie, ale w rzeczywistości nie ono, nie szata zdobi człowieka, tak można by powiedzieć. Natomiast kiedy szukamy takiej abstrakcji, jaką jest byt, w związku z tym tu już musimy pogłębić swoje myślenie, odnaleźć pewne treści ducha, które wskażą nam to, czym właściwie ów byt jest. Proszę Państwa, żeby móc bliżej przedstawić ową abstrakcję, musimy zastosować pewną metodę. Tę metodę odnalazłem u Kanta, którą tutaj obrazuję na tym oto tutaj schemacie. Te dwa kwadraty, jeden w drugim razem wzięte. Może to tak dokładnie nie jest widziane na filmie, ale tutaj więcej go spróbuję opisać. Ten kwadrat w środku przedstawia nam nic innego jak istotę rzeczy. Istotę rzeczy. Ten drugi, duży kwadrat, przejaw tej rzeczy. Istota jest to ta strona stała, nieomalże wieczna, ta, która stanowi byt każdej rzeczy. Natomiast przejaw to jest ta część zmienna naszej wiedzy. To jest ta część zmienna. U Kant powiadał, że ową istotę stanowi rzecz sama w sobie, po niemiecku Ding an sich, natomiast przejaw Erscheinung. Erscheinung. <clears throat> To rozdwojenie świata widzimy z tej To rozdwojenie świata widzimy nieomalże na każdym kroku. Na co byśmy nie patrzyli, to coś wygląda jakoś, wygląda, ale ten wygląd niekoniecznie wskazuje na to, kim, czym ta rzecz jest. Dopiero musimy myślowo, mentalnie rozumieć daną rzecz czy dane zjawisko, żeby móc wskazać, jak może być, do czego może być zastosowana. I patrząc teraz na człowieka, to trzeba byłoby sobie zapamiętać ten oto tutaj schemat niżej. Mianowicie on przedstawia nam człowieka, którego atrybuty odnajdujemy po pokonaniu tego wszystkiego, co jest przejawem. Tego, co jest przejawem, tak? Czyli, że przebijamy się tutaj przez owe przejawy i docieramy do istoty rzeczy. Jakie to są owe atrybuty? No po pierwsze, każdy człowiek jest istotą cielesną. Ciało jest naszym atrybutem. Osobiście nie widziałem bezcielesnego człowieka. Można myśleć tylko o bezcielesnym człowieku, pomyśleć sobie o duchu tego czy innego człowieka, o którym myślimy. Sposób istnienia ciała, jego istotowe istnienie, współistnienie, przepraszam, wywołuje potrzeby. Nieustannie tworzy te czy inne potrzeby. Niedawno zjedliśmy obiad, a już po kilku godzinach jesteśmy głodni. Czyli że ciało poradziło sobie z tym obiadem, który żeśmy zjedli i znowu jest głodne i znowu woła w różny, różny sposób, <clears throat> daj mi więcej, dalej chcę jeść. Potrzeba, zatem jest to nic innego jak naruszenie równowagi, <clears throat> brak równowagi. Zaspokajając potrzebę, przywracamy równowagę naszej cielesności. Potrzeba oczywiście zmusza człowieka do działania. Działanie jest to wysiłek obliczony na zaspokojenie potrzeby. Działanie, filozofia nie zajmuje się działaniem fizycznym, nie zajmuje się gotowaniem obiadu, tym zajmują się inne osoby, które taki zawód na przykład obrały sobie. Filozofia zaś zajmuje się działaniem jako myśleniem, tak, jako wysiłkiem intelektualnym.
Działanie jako wysiłek intelektualny sprowadza się do określenia celu i wysiłku, ażeby ów cel osiągnąć. Oczywiście cel, co to jest? Cel to jest przyszły wyobrażony stan rzeczy. Wyobrażamy sobie na przykład ów obiad, który za chwilę będziemy jedli, czy wyobrażamy sobie to kino, do którego idziemy, zmierzamy, czy jakąś tam inną osobę, z którą chcemy się spotkać. Istotne jest tutaj pytanie na tym całym schemacie. Istotne jest pytanie, jeżeli tutaj mamy ów cel, tak, tu jest ów cel, to na jakiej podstawie człowiek formułuje sobie ten, a nie inny cel swojego działania? Na jakiej podstawie? Skąd to bierze? Oczywiście bierze to na podstawie wiedzy o świecie. Wiedza, czyli to, co sobie możemy mentalnie w duchowości swojej przedstawić świat jako świat idealny, nie ten realny, ale ten, jaki mamy w głowie, w wyobrażeniu. Oczywiście chciałoby się, żeby ten świat wyobrażony był tożsamy ze światem realnym, żeby to wyobrażenie nasze było tożsame ze światem realnym. Wtedy mówimy, że nasze wyobrażenie jest prawdziwe. Znaczy myśl, którą przedstawiamy, jest zgodna ze światem. I oczywiście jest tutaj, wchodzimy w taką na margines troszeczkę, ale musimy to sobie z tym poradzić, mianowicie z teorią prawdy. Oczywiście w filozofii dzisiaj jest mnóstwo różnych prawd wymyślanych z takich czy innych tam względów. Klasyczna arystotelesowska prawda brzmi następująco, że prawda jest to zgodność myśli z rzeczą. Nie dlatego mówię, że jesteś biały, bo tak ja myślę, że jesteś biały, tylko mówię, że jesteś biały, bo jesteś rzeczywiście biały. Tak powiadam, tłumaczył Arystoteles. Warto zajrzeć do jego metafizyki i tam wtedy można będzie sobie tak dokładnie ten cytat przeze mnie z pamięci tu przedstawiony sobie przeczytać. Ale jest to jedna strona, czyli zgodność myśli z rzeczą, ale rzeczy się zmieniają. W związku z tym myśli nasze się też zmieniają. I dlatego trzeba byłoby tutaj dopowiedzieć drugą część jakby prawdy, tę, którą odnajdujemy w filozofii rosyjskiej. Krank, filozof rosyjski, zaproponował, że Również jest to zgodność, prawda, jest to zgodność naszych myśli z rzeczą, ale jest to zgodność dobra. Czyli tutaj wprowadza się jeszcze kwalifikację, która wyrasta z tego, z czym człowiek żyje, do czego zmierza, w jakim kierunku i czy ta prawda, ta zgodność mojej myśli z rzeczą służy mi, jest dobra dla mnie, pozwala mi lepiej żyć. Jeżeli tego drugiego elementu prawdy nie ma, to wtedy możemy również powiedzieć, że prawdziwe jest zachowanie się no, negatywne, chuligańskie na przykład. Jest też prawdziwe zachowanie. Można myśleć, że trzeba daną osobę uderzyć w głowę, ale nie jest to zachowanie prawdziwe, bo nie jest zgodne z tą drugą częścią prawdy. I teraz wracając do owego schematu, szanowni państwo, to zauważamy, że podstawą formułowania celów jest nasze myślenie o świecie. Nasze myślenie o świecie. I to tutaj przedstawiam w postaci czterech typów wiedzy. Pierwsze to jest wiedza potoczna, druga to jest wiedza religijna, <clears throat> trzecia wiedza naukowa i czwarta wiedza filozoficzna. To oczywiście jest tutaj na marginesie tego schematu mamy takie zastrzeżenie, że jest tutaj stosowany punkt widzenia ontogenezy i filogenezy. O filogenezie już wspomniałem, natomiast ontogeneza jest to rozwój